Dlaczego przyjechaliście na oazę dla dzieci z rodzicami?
Przyjechaliśmy dla dzieci.
Tak, żebyśmy wspólnie z dziećmi mogli przeżyć taki czas rekolekcyjny.
Bo uważamy tą formę wzrastania w wierze jako naprawdę pełne doświadczenie wzrastania właśnie w wierze rodziców i dzieci w tym samym czasie.
Dlaczego przyjechaliście na oazę dla dzieci z rodzicami?
Bo mama chciała. I my w sumie też. Rodzice nas zabrali tutaj?
Ale to proste.
No bo rodzice powiedzieli, że iść.
no, No i rodzice nam kazali.
Dla zabawy.
Oaza dla dzieci z rodzicami to rekolekcje Ruchu Światło-Życie przeznaczone dla dzieci, które przeżywają ten czas wspólnie ze swoimi rodzicami i wraz z nimi dokonuje się ich wzrost wiary w środowisku rodzinnym.
I jest to kilka sposobów, nie tylko Bóg jest nie tylko na jeden sposób.
Myślę, że rekolekcje te wyrosły z potrzeby chwili. Mieliśmy nasze małe dzieci i chcieliśmy, aby nasze dzieci przeżyły też to, co dla nas takie cenne i ważne, więc wymyśliliśmy po prostu formę rekolekcji dostosowaną do dzieci.
Pierwszego dnia mówiliśmy o tym, że obiecał nam co? Życie wieczne. Okej.
To jeszcze raz spróbujemy refren.
Chyba największym wyzwaniem to jest tak naprawdę przełożenie tych treści teologicznych, które są dla nas dorosłych troszkę bardziej zrozumiałe, tak, bo posługujemy się już trochę z jednej strony językiem abstrakcyjnym, z drugiej strony gdzieś ten język teologiczny nie jest nam zupełnie obcy. Przełożyć to na taki język, który byłby zrozumiały dla dzieciaków.
Musisz jeszcze wymyślić, jakiego koloru będą oczy.
Moje.
Czy chcesz więcej jeszcze tych dziur porobić?
To drugie ramię musi być też od Ignacego Loyoli.
Trochę rodzin się też tym dzieliło, że, że odkrywają, że można z dzieckiem spędzać czas i ten czas może być czymś takim właśnie cennym, co te relacje rodzinne bardzo jakoś wiąże, nie? To jest w ogóle ta metoda, że, że, że rodzice jakby oni jako pierwsi katecheci z tymi dziećmi we wszystkim uczestniczą. Że nie tylko jakby uczestniczą, ale że oni stają, stają się tymi, którzy przekazują tą wiarę. A więc oni są tymi mistrzami modlitwy tak naprawdę. My tylko im pomagamy w tym, że, że ta modlitwa ma jakieś, powiedzmy, nie wiem, ramy i, i tyle, a tak naprawdę to rodzice są tymi świadkami.
Dobrze.
Trzy, dwa, jeden, pół, start!
Z konia!
Naprawdę jestem o tym głęboko przekonany, że ostatecznie jest nieważne, co my robimy, jak my robimy. Oczywiście staramy się, żeby robić jak najlepiej, ale ostatecznie to nie jest najbardziej istotne, bo źródło łaski jest na ołtarzu.
Chciałbym w przyszłym roku jeszcze tutaj pojechać. Jest bardzo fajnie.